Siemanko. Ma może ktoś konto do oddania na Shakes and Fidget? Y, Jak tak, to piszcie w komentarzach. Ja tam podam y, y, w opisie G G moje i jak ktoś ma, to piszcie. Ale dzisiaj zagramy w Shakes and Fidget. Z tej strony Dawid, Ka Dawid Kapałka. Siema. O karczma. Y, moje konto to Koniak dwanaście. sześćdziesiąty dziewiąty poziom ma. Y, tu, moja, tu moja gildia. To jest mojego wujka konto. To moje konto. Y, to nie mo- to Jambeczek. Moj, nie moje konto. Tamte to oddałem koleżance. To też moje konto. To też. Te już nie. To nie z naszej gildii. Dobra, idziemy może na lochy. Oczywiście, że padnę. Y. Oczywiście, że padnę. Zobaczcie. Zawsze wiem, że padam na tym. <laughs> Nie dziwię się. O, grzybki mam cztery. Idziemy na arenę. Niech kryta walnie. Dobra. Co mamy dzisiaj w zbrojowni? Słabe, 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 słabe. Kurwa, wszystko słabe. A może coś będzie w tym, w magii? O, zręczność. A, nie mam tyle hajsu. Jak, no, to jak ktoś ma konto na byle jakim serwie, to y, ja napiszę tam G G i piszcie. O, ktoś mnie zaatakował. Dobrze, walczę. Dobra, idziemy na YouTube. Ale po... E, sorry, dobra. Teraz nara, bo muszę gdzieś iść na dwór. Teraz. Bo stary siada, wiecie. <laughs>